Jestem u naszych kaczuszek w wolierce. No, mamy mróz, chciałem właśnie przyjść zobaczyć, jak one tam się powiedzmy bez wody tutaj znajdują. Mają jedynie, spójrzcie, małą miseczkę. Żona chociaż dopilnowała, żeby tyle chociaż wody miały, bo wiadomo, jest wszystko pozamarzane. Także zawsze mogą, <laughs> zresztą to widać, że niewielka ta miseczka, a one stoją właśnie nad tą miseczką, jakby nad swoim kąpieliskiem. Zaraz wam pokażę. Tutaj mam ten ich stawik. Oczywiście grubo lodu. Jedynie tylko mają wodę świeżą postawioną właśnie do picia, żeby mogły się czystej wody napić. Chociaż tam tak w tej małej miseczce mają podawane, zmienianą cały czas. Ale gruby lód. No i nie ruszymy tego dotąd, dokąd to po prostu nie odmarznie, nie odstanie na tej wanienki, bo przecież kto go wyciągnie, to podniesie przede wszystkim. Tak tu jest 7 wiader wody, to blisko <laughs> blisko 100 kilo to wszystko waży, także nie ma najmniejszych szans. Także musimy czekać po prostu na ocieplenie, żeby ten lód odstał. Podobnie jest właśnie z tą miseczką, tylko tutaj widzę, że no, został rozbity lód, aczkolwiek też już tu woda taka się zrobiła żółta, brudna, <clears throat> dlatego że one chodzą po tym lodzie i się po prostu załatwiają na niego, więc tutaj się taki robi już szampko małe się tam robi i trzeba będzie, jak tylko, tak jak mówię, odmarznie, wziąć to wszystko, powynosić, bo wylać, tak jak mówię, się pewno nie da. No ale będzie łatwiej sprzątnąć, bo podniesie się lód i się cały wywali. Tu widzę. Też mają wywalone z wcześniejszej miseczki, też kra leży. Trochę tego lodu. No ale zapowiadali już jutro właśnie, że ma być cieplej. 3-4 stopnie to podejrzewam, że odmarznie tyle, że po prostu dało się to wyciągnąć, bo na pewno tak szybko ten lód się nam nie rozpuści. No kaczuszki dostają ziemniaczki z miseczką. W miseczce mają właśnie zasypką. No niespecjalnie tego najadły się dużo. Nie widać, żeby się ganiały. Są już 2 tygodnie ze sobą. Także się cieszy mnie to. Nie muszę przez to rozdzielać tych wolier. I dzięki temu właśnie mają więcej miejsca, także sam zadowolony jestem. No czekamy na wiosnę. Myślę, że niebawem będzie.